Witam serdecznie, z tej strony jest TheYrast. Dzisiaj zaprezentowałem mój drugi odcinek z prywatnego serwera Metin dwa Altros. Logujemy się na H jeden, tradycyjnie na TheYrasta, czterdziesty siódmy level. Policji. No już, już, pakuj się. Dobra, już jesteśmy zalogowani na nasze C H jeden. Dobra, pierwsze co chciałem zrobić, to kupić aurę. Mamy aurę na M pięć i mamy dwadzieścia K K, czyli bezproblemowo, bezproblemowo kupimy, tylko że nie mamy rat. Ja nie będę czytał bez rat, bo jak spali, to się pójdzie jebać dziesięć K K. Fuck. A Egzo też nie będę. To jest Egzo? Egzo też nie będę strzelał, bo nie będzie potrzebny. Co to? Za nie wiem, przepustka. Aura po sześć. sześć, dwanaście, osiemnaście, zaśmienia trzy. Dobra, idziemy kupić. Idź na sklep z tymi aurami. Kupić. Już są tańsze. A sobie kupimy. Oto. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krycie się. Błogo. O! Berek, fuck. Strach i ostatnie. Kliknięcie syf. Czarowany to chodzi po dwa K K. Strach to chodzi po jeden. Berek, czytamy. Jest z powodzeniem M trzy.
C Z krycie się. Szczerze? Kupiłem to za pięć K K. Zwróci się. Jeszcze Beka przeczytałem. Szkatki. Reaperka. Aura osiem. Dobra. No tak pierdoli. Wypierdalamy na pustynię. Czy tam już się kłócą? Czy jest tu w ogóle zwiększony exp? Mhm, sobie byłam tu, żeby nie było spamu. No. Źle zamówiłem. H W D P. Pamiętacie z tamtego filmiku, jakim byłem idiotą i nie mogłem znaleźć? Teraz możemy tego Gunwa użyć jeszcze trzy razy. No jak znowu będzie tak samo jak wtedy, to ja nie wiem. Boż! O nie, nie znalazłem, bo pewnie gdzieś tam dalej pojechał. Znalazł mnie. To bij to idiota. To jakieś gimpy przyjdą i tyle będzie. Mamy to? Dobra, użyj jeszcze. To użyjemy. Tom. Życie. Życie aktywne. Dziwne. Dobra. Jak widać, ten metek szczerze idzie bezproblemowo. Nie się nie zdziwił, pff, jakby tu poszedł na jedną aurę. Ale nie, bo ja tylko tak chciałem zaszpanować, że to jest łatwe do ubicia, nie? Ja tak serio muszę przy nim uciekać. Ja mam swoją taktykę bicia. Wypierdalaj, jaj, jaj.
Dla nas to coś więcej niż tylko dzielnice. Serce tej muzyce, tej muzyce życie.
Trzy siedem, Hembru J L B, Ursynów Mokotów wciąż z K W D P, R A P. Hula zapierdala dalej, dając tym osiedlom w lepsze jutro wiarę, bo w tym politycznym syfie tak ciężko ją znaleźć. Dalej, dzień w dzień mało lat poznaje, jaki szybki hajs, daje mu tu kradzież, często kończy się to kryminałem.
Dobra. Już powinniśmy ubić to bez uciekania.
Zamknięte osiedla pod nadzorem kamer, budowane są tu na szeroką skalę, kontrastując z dzieciakami, co się bawią w bramie W W A, U R S, M O K i jej zdanie.
Tak, to naprawdę jedno życie. Wszyscy wychowali się w tym samym syfie. Tak to jest.
Dobra. O, szkatułka ksiąg. To sobie teraz stworzymy i klejnot. Dobra, żelazny chód. To już by było na dzisiaj koniec. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Fapujcie. Fapujcie, żartowałem. Łapkujcie w górę i rozsyłajcie to, gdzie się da. I subskrybujcie mnie. Dzięki, to już będzie na tyle. Cześć.